Moi drodzy, odkrywamy nowe kadry. Ja Was dzisiaj witam na moim kanale i rozpoczynamy kolejnego reading vloga. Motywem przewodnim będzie tutaj Date Me Bryson Keller oraz wiele innych książek. A skąd wiem? Bo oczywiście nagrywam początek na sam koniec. No niestety nie oduczę się chyba tego. Tak czy inaczej, mam przyjemność zaprosić Was do oglądania, także weźcie sobie coś do picia albo do jedzenia i lecimy. Ola ostatnio zachwycała się nad O Hopeless, dlatego ja bym chciała, żebyś...
Ja się tym zachwycam od 2017 roku.
Ale powiedz kilka słów na temat tej książki.
Przede wszystkim jest to książka, która mnie oczarowała od samego początku i która zaczęła praktycznie moją przygodę, jeżeli chodzi o ogólne czytanie książek. I polecam ją każdemu, kto lubi taki delikatny vibe romansu i jakieś tajemnice. Ale nie obchodzi mnie wasza niepochlebna opinia na temat tej książki, także... Elo. Pierdolam.
To jedz.
Dobra. Ciekawe, czy to będzie rzeczywiście fit. Uwaga, to spadnie. Jest lekkie.
Jakie?
Lekkie. Trochę świąteczne, ale dobre.
Macie rekomendacje?
<laughs>
Wschodzącej influencerki.
Jak zjem do końca, to wtedy wydam jeszcze ostateczną opinię. Yeah. Uuu, powieść graficzna George'a Orwella.
Jedno wielkie nieporozumienie Empiku.
Jakby zastanawiające jest właśnie to, że to Empik w ogóle zgodził się wydać, nie? Jakby wydawało mi się, że Empik jest trochę na większym poziomie.
Co? Well, well, well.
Korzystając z okazji, że wyglądam jak człowiek, mamy dobre naświetlenie i ładny kadr, to Wam nagram update Date Me Bryson Keller. Czy tak to się wymawia? Nie mam absolutnie bladego pojęcia. Tak czy inaczej, jestem na stronie 55 i powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę fajna książka. Wciągnęłam się. Natomiast no nie ukrywajmy, że jest to obyczajówka po prostu, tylko że bardzo ładnie napisana, serio, jakby ja jestem w szoku. I teraz tak, o czym w ogóle jest ta historia? Mamy tutaj głównego bohatera, który ukrywa się z tym, że jest homoseksualistą. I po prostu pewnego razu dochodzi do zakładu między grupką jego znajomych, tego głównego bohatera, a takim tytułowym Brysonem Kellerem, że gościu będzie musiał się jakby umawiać co tydzień z kimś innym i wiecie, brane są pod uwagę w sumie dziewczyny, natomiast nie zostało powiedziane, że mężczyźni nie są brani pod uwagę. Nawiązuje się pewna sytuacja później, w ramach której nasz główny bohater z tym tytułowym bohaterem umawiają się na 5 dni po prostu randek. Czy to nie brzmi fajnie? To naprawdę brzmi bardzo dobrze. Na razie wykonanie też jest mega w porządku. Natomiast no to jest piąty rozdział, tak, przede mną, więc nie chcę powiedzieć za dużo, żeby się później nie rozczarować, ale myślę, że wystawię jej takie mocne 4 gwiazdki, bo naprawdę czuję ten vibe. I to tyle, jeżeli chodzi o ten update. Robię Wam unboxing, bo przyszły do mnie dwie paczki z wydawnictw i powiem Wam, że dosłownie za pół godziny może zrobię najbardziej spontaniczną rzecz w moim życiu. I mam strasznie mieszane uczucia, po prostu mam nadzieję, że to wypali. Pierwsza książka, którą dostałam, czyli Sam Sylwester i wiele na wpół przeżytych żyć. Najnowsza premiera wydawnictwa Odyseja, to jest podwydawnictwo w sumie, w sensie podgrupa wydawnictwa Znak. No powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa tego tytułu, tym bardziej, że było o nim głośno. A kolejna książka, ja już wiem, co to jest. To jest też najnowsza premiera wydawnictwa Jaguar, czyli Vamps. Już wyciągam. Oho, matowa książka. W mroku lśnimy. Vamps, świeża krew. Nie mogę się doczekać. Vibe oczywiście wampirów. Bardzo dawno nie czytałam w ogóle książki w takim klimacie utrzymanej, także tym bardziej jestem ciekawa tego tytułu. A ogólnie o tej książce było bardzo głośno za granicą. Ludzie się zachwycali, jak czytali tę powieść, także tym bardziej po prostu, wiecie. Mam nadzieję, że to nie będzie coś pokroju Zmierzch, bo Zmierzch mam w planach czytać również ze Zmierzchem powstanie pewien projekt. Natomiast na razie jeszcze nic Wam nie zdradzam, bo to będzie coś naprawdę fajnego. I to tyle.
Dwie książki, które do mnie przyszły. I lećcie oglądać dalej tego vloga. Dzisiaj mam totalny mental breakdown, jakby wróciłam przed chwilą do domu. Jestem totalnie zmęczona po robocie. Na poprawę humoru kupiłam sobie dwa magnumy, za które zapłaciłam 14 zł. <laughs> Jakby what the fuck. Poprawiałam dzisiaj też dziarkę u Wiktorii. Nie zobaczycie tego. Bo kilka trzeba było po prostu kilka stron poprawić tuszem. No i co? I dzisiaj dobrze, że ja mam wolne. Naprawdę dobrze, że ja mam dzisiaj wolne już. Będę się regenerować, czytając książkę. I to są moje plany po prostu. Na dzisiaj i na jutro. Będę czytać książkę i się regenerować. Także dbajcie o siebie i pamiętajcie, że wasze zdrowie jest najważniejsze. Wy sami jesteście najważniejsi dla siebie, bo jeżeli was nie ma, to nie będzie nikogo. Takie moje przemyślenia na ten moment. Skończyłam czytać Date Me Bryson Keller. To jest najbardziej urocza książka, z jaką miałam do czynienia, jeżeli chodzi o tutaj wątek LGBTQ. Mamy historię dwójki chłopaków, którzy, można powiedzieć, że odkrywają siebie powoli. Jeden wie, kim jest, drugi jeszcze nie do końca. A my jako czytelnicy idziemy za ich historią, poznajemy ich i powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę fajnie rozłożona książka. Zamysł na fabułę też bardzo w porządku, bo mamy tutaj pewien zakład z chłopakiem, musi on go realizować, by po prostu udowodnić coś komuś i sam sobie, natomiast sprawy się komplikują, dochodzi do jednej bardzo ważnej sytuacji, która odmienia bieg historii i tego zakładu. Także ogólnie naprawdę w porządku. I dostałam książkę od kolegi z pracy. Jest to Wywiad z wampirem, klasyka, która jest niedostępna, jeżeli chodzi o wersję papierową. A on ma całą serię na półce, także poprosiłam go o to, żeby jednak dał mi, pożyczył tę książkę i zaczęłam, tym bardziej, że trzyma mnie vibe wampirów, nie wiem dlaczego, chyba po tym, jak oglądałam Zmierzch. Na razie zaczyna się naprawdę w porządku, widać, że jest bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o pióro autorki. I również mam w planach czytać Vamps, no bo tak jak mówię, coś mnie wzięło na wampiry, a zwłaszcza, że teraz niebawem przyjdzie do mnie na dniach Zmierzch i też go będę czytała. I to na tyle z tego update'u. Jeżeli macie chłopaków, to bardzo serdecznie Wam polecam podebranie bluz od nich, bo to jest najlepsza opcja do chodzenia po domu. Taka dygresja. Nie nagrywałam 2 tygodnie, bo miałam dosyć może nie tyle co produktywny czas, natomiast nie miałam po prostu czasu, bo byłam w pracy, dosłownie. No ale mniejsza, nie rozwodźmy się nad tym. Wymieniłam kolczyki. Nie wiem, czy wy zobaczycie, mam diamencika i mam węża i ogólnie bardzo w porządku to wygląda. Przychodzę do Was również z takim ciutkę większym update'em, bo jestem w połowie wywiadu z wampirem i naprawdę mi się podoba. Serio, jestem zachwycona i coś czuję, że to będzie może nie najlepsza książka 2023 roku, natomiast stanie w tych lepszych. Czy muszę mówić coś więcej? Myślę, że nie. Przerabiam tę książkę, mam notatki, pełno cytatów. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, te fioletowe to znaczniki absurdów, zielone to te, które mnie rozśmieszyły. Nie, zielone to te, które mają ładne cytaty i niebieskie to te, które mnie rozśmieszyły. I przy okazji, jak już przychodzę do Was, to zrobię Wam unboxing, bo dostałam paczkę od wydawnictwa Jaguar. Tak ona się prezentuje. I ma tu w środku w ogóle piórka. Dobra, mamy jakąś teczkę.
Okej. Już wiem, co to jest. To jest wznowienie kruków, tak? Taki tytuł był. Edgar Allan Poe. Okej, jakie jest bardzo w ogóle pokażę Wam na przebitce. Bardzo w porządku pomysł ze strony wydawnictwa odnośnie tej książki. Kurczę, mogłam się domyślić, że to chodzi o kruki, bo przecież są tutaj czarne pióra. Nevermore Kruk, no. Przepiękna okładka. Ona jest taka... Dziwną ma strukturę, powiem Wam. Taki format, nie wiem, taki alamatowy, ale jednak nie do końca i tytuł, on jest taki posrebrzany. Tak się ten tytuł prezentuje. Jestem zachwycona i będę czytać niedługo. Jeszcze tutaj w ogóle będzie twórczość Edgara Allana Poego, a ja bardzo chciałam przeczytać tego autora swojego czasu, także kozacko. No i dobra, moi drodzy, to będzie na tyle z tego update'u i z tego reading vloga. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Życzę Wam cudownego dnia. Cześć!